Całkiem wolności.
O Jezu, ile to jest rzeczy.
Co czujesz? Albo kiedy? I kiedy? Rozpaczystym.
Nagrywam.
Wiesz, co ci powiem? To nie dla ciebie. Czujesz do dziewczyn.
A?
Czujesz tą więź? Powiedz, kto powinien powiedzieć za ciebie. Niech ludzie się dowiedzą.
Ej, ty nie masz nogi.
Co ty gadasz?
Jestem.
O nie!
Ludzie oglądają telewizora.
Nie możesz sterować dalej?
Na wkrótce wróci do domu.
Ty steruj, ale ty nogi nie masz.
Dziecko wróci do domu.
No bo widocznie przez to, że wjechałam na coś.
Wymagają się, który kazał mu rzucić szkołę i robić dla niego własne interesy, lejąc
To jest jakaś wioska. Ja już nie mogę sterować.
A ja w ogóle nie mogę.
na nią wino,
<coughs> No to po nas.
jest nieco inny.
<coughs>
Ej, nie masz dwóch nóg.
Robię tego zawódca.
No nie! A czemu ty masz obie?
<laughs> Nic się stało.
Teraz mi głowa obie.
Walcz. Szczerze walcz.
Jezu, to jest jakieś tornada.
Powiedział. Nikogo to oglądać w radiu. Czujesz mi wątpliwość, bracie.
Ojejcie. Leżymy, jak się podnieść?
Zrobiło się źle. Ziemia zadrżała. Ludzie posądzili go.
Dobra tam.
Nie, zginę.
Gdzie mieszka ten
Ej, zginęłaś. Czemu zginęłyśmy?
Strasznie śmierci? Robię to dla niego.
Przez wodę, bo ona jest trująca jakby tak.
Powinien tu mieszka.
O, o, mam jakąś skrzynię.
Jeśli nie chcesz załatwić,
Dostałaś skrzynki.
O, jest.
Trzeba je zabrać ze sobą. Chodź.
a tak stało się sobą. Patrz w obiektyw.
Gdzie?
Myśl o ludziach.
No tam, gdzie budowaliśmy łódź.
O maleńkich dzieciach. Potem.
O kurczę.
Ludzie i dzieci w telewizji.
Kaszel, kaszlitko.
Młodzieży całego świata.
No, bo ja muszę, muszę sobie do gardła psiknąć, a nie mam kiedy, bo gram z Marysią.
Nie idźcie tam. Jeśli chcecie uchronić się od zła, nie zaglądajcie do knajpy Kuba na tydzień.
Mhm.
Trafiło się ślepej kurze. To był koniec. Ruszyło tu. Spadł kamień z
Julka,
Już po tobie, sukinkocie.
No.
postaw tu u góry. Tam, gdzie mój fotel. Fotel.
Czekaj, muszę wziąć tabletkę.
Urodziła się w koło kukurydzy. Bądź
Julka, bo zaraz umrze.
Nie? Idziemy do klubu.
Gdzie mam postawić? O Jezu, aż tam?
Hmm?
Na tej koronie?
Tak.
Uważaj.
Mogę?
Nie umiem. No nie.
Szukam pana Vargasa. Ktoś zna pana Vargasa? Dzięki.
Tu postawiłam. Może być?
No okej.
Pan to
Tylko jeszcze zaczekaj. Wsiadaj.
Nie mogłem się powstrzymać. Ciekawy sposób.
Trzeba pod tobą coś podstawić. Ruszamy.
Teraz. Coś chyba nie wyszło.
O nim mówiłem?
Ty pójdziesz zawsze za mną? Kwadratem? Ty giniesz! Chyba po tobie.
Ty żyjesz?
No, <laughs> bokiem płynę.
Nie straszę policji. Mam kilka pytań. Wiem, kogo.
Co mam zrobić? Mam zginąć jakoś?
Nie straszy pana kapitán? Mam moc w wannie. Co to? Pański człowiek.
A ty żyjesz?
No nie.
Wampir. Różni panie pracują.
A ja co mam robić?
Postawiłam ci krzesełko.
Jak się nazywa?
A ja nie wiem, jak wyjść z tego.
Z boku.
Dobra, wyskoczyłam.
Spory. Kamizelka to...
Wyskoczyłam i ginę, i ginę, i ginę, i ginę.
Mam rację? Mówi pan kamizelka. Kim pan jest? Pełno mnie na ogromnych plakatach. Telewizyjne gliny.
Ginęłam.
Jak oni powiadają?
Czemu ty cały czas skaczesz?
Nie wiem, coś się zepsuło mi.
Zrób reset charakter.
Mówiłem, że tu przyjdę. Nie muszę zaśpiewać bez takich opieki.
Też.
Bo co? Zrobicie ze mną wywiad?
O, przestałam.
Chodź. Postaw ty...
Boże, ja...
Postaw tylko swoje krzesło.
Chcecie mnie aresztować?
Czy ja nie dam rady?
Nie.
A, tutaj.
Bo wezmę
A nie, tutaj jest za z tyłu twoje krzesełko. O tutaj takie malusie, o tu.
<laughs> Czyli na tym małym?
Tak.
No dobra.
Nic mi nie wiadomo.
Gotowa.
Nawet nie wiem,
Spadł nam jeden, ale nieważne.
Co to ma być?
Nie mówiłem?
A silnika nie mamy.
Jest silnik.
Ja chcę umrzeć.
Dobra, to wskakuję do wody.
Ej, nie mogę. Nie pozwala mi. Nie mogę. Muszę przeżyć.
Bo ja mam... Wyłączył mi internet się.
Mi też. Połącz ponownie.
To znaczy... Ale mi się nie włącza w ogóle. Z kim grasz? Błąd się pisze były, a z kreseczką. T. Nie. Były, o.
Dobra, nieważne, chodź.
Ty. Ostatni raz płyniemy.